W poprzednim filmiku mówiłam Wam o tym, jakie podłoże używać przy szczurach, tak? Czyli co stosować w kiszonce, co stosować w klatce docelowej. Dzisiaj chciałam Wam powiedzieć o zastosowaniu kamienia w kuwetach szczurzych w klatce docelowej. Po co się je stosuje i na co zwrócić uwagę, kiedy szukamy takiego kamienia. Więc bardzo często, kiedy mamy wielkie, wielkie klatki, tak, na dnie stosujemy dywaniki łazienkowe czy inne materiały zabezpieczające tą, to dno, tą całą powierzchnię, tak, i przyjemne dla szczurów. I stawiamy tam w ramach kuwet, w ramach toalety kuwetę, z której szczury mogą korzystać. Najczęściej kuweta, która jest stosowana na dnie klatki, jest to dosyć duża kuweta. Z tych największych trójkątnych narożnych kuwet lub kocia kuweta, tak, czyli takich już regularnych, większych rozmiarów, wypełniona żwirkiem. Tutaj mam przykład takiej kuwety, tak, więc mamy większą kuwetę wypełnioną żwirkiem. I teraz często w tej kuwecie, co polecam do używania, to jest zastosowanie kamienia. Kamienia większego. Ja akurat jeden z kamieni, które mam, to jest bardzo duży kamień, jak widzicie. Mam trzy, dwa pozostałe są trochę mniejsze, ten jest największy. Spory kamień, który zajmuje nam dosyć dużą część tej kuwety. Tak jak mówię, może być trochę mniejszy, e, który kładziemy na żwirku. I teraz jakie funkcje spełnia ten kamień? Po co się nam przydaje? Kamień, który używamy w kuwecie, e, jest taką, takim hydrantem psim, czyli takim punktem, który przyciąga szczury z klatki do, do tego, żeby go obsikiwać, ponieważ jest nośnikiem zapachów. Szczury, które załatwiają się na tym kamieniu, oczywiście my go czyścimy, tak? Zaraz powiem jak, w każdym razie szczury się na nim załatwiają i zostawiają swój zapach, przez co powoduje to, że inne szczury chcą na wierzchu pozostawić swój zapach, tak? Zaznaczyć go i chętniej z niego korzystają. Więc jest to jedno zastosowanie, jedno z zastosowań, przyciąganie szczurów z całej klatki po to, żeby go obsikać, czyli większość sików finalnie nam trafia na kamień. Druga rzecz, bardzo często szczury po prostu lubią załatwiać się na tym kamieniu, na przykład robić kupy na kamieniu, nie grzebać w żwirku, tylko właśnie rozsiąść się na kamieniu, bo ważne jest też, żeby ten kamień był odpowiednich właśnie rozmiarów, żeby był wygodny dla szczurów. Lubią się na nim rozsiąść i załatwiać, więc też powoduje to, że chętniej przychodzą do tej kuwety załatwiać tam swoje potrzeby. Poza tym ten kamień nam też przyciska żwirek, więc jeżeli mamy żwirek, który jest bardziej lekki, fruwający, czy szczury lubią dużo grzebać, jak położymy ten kamień, często, nie zawsze, ale często powoduje to, że mniej kopią w tej kuwecie, przez co mamy mniejszy śmietnik naokoło. Poza tym dociska kuwetę, też nie suwają tej kuwety tak po, po dnie klatki. U mnie się to zdarzało, jak stosuję kamień, nie przesuwają.
No i dodatkowo chodząc po nim też troszeczkę pomaga w ścieraniu pazurków, oczywiście jeżeli więcej chodzą po tym kamieniu, no, jeżeli tylko na nim sikają, to może nie aż tak. Natomiast no, przyciska tą kuwetę, przyciska żwirek, zachęca do korzystania z kuwety. I teraz właśnie jeżeli chodzi o wielkość, tak jak Wam pokazałam, jeden z moich kamieni no, jest bardzo duży. Mam też dwa mniejsze trochę, ale wszystkie te kamienie ważne, żeby były na tyle duże, żeby nasz szczur mógł na nim swobodnie się e, zmieścić, o tak, i rozsiąść. Tylko wtedy będzie spełniać tą swoją funkcję takiego zachęcającego tronu do korzystania, jeżeli szczur będzie na nim mógł normalnie, swobodnie siedzieć. To jest spory kamień, ale tak jak widzicie, wygodny do, do siedzenia dla szczura. E, tutaj mam też dla przykładu taki mniejszy kamień. No to jest chyba takich minimalnych rozmiarów, tak jak widzicie, tak na styk. Na styk e, dla szczura, że akurat się na nim mieści. Osobiście nie radzę stosować mniejszych kamieni, bo po prostu nie spełnią tej swojej funkcji. Czyli to jeżeli chodzi o wielkość kamienia. Teraz z czego taki kamień powinien być e, wykonany, czy jaki to ma być kamień, tak? Em, Najfajniejsze, najlepsze są kamienie rzeczne, tak zwane otoczaki. Możecie sobie sprawdzić to, tak, otoczaki z czego są <laughs> na internecie. Kamienie rzeczne, które, e, które zachowują tą formę takiego gładkiego, wypłukanego kamienia, tak. Dodatkowo właśnie są często płaskie, czyli szczur może wygodnie na nim siedzieć. Pamiętajcie, że to nie może być jakiś super okrągły, dziwny kamień, gdzie szczur nie będzie mógł na niego wejść i usiąść, bo będzie spadał. Czyli są one płaskie, gładkie i ich struktura, ta, ta faktura tego kamienia jest o tyle fajna, że nie jest ani śliski, polerowany, gładki, tak, gdzie szczur się na nim po prostu ślizga, ani nie jest zbyt szorstki, nie ma takich dużych porów, tylko w sam raz właśnie troszeczkę szorstki, czyli szczur się nie ześlizgnie, ale też łapiący ten zapach. Także tak naprawdę polecam Wam otoczaki. O tym, jak przygotować taki kamień za chwilę, jak znajdziecie, tak? W każdym razie e, mogą oczywiście to być też inne kamienie, natomiast polecam Wam kamienie, które właśnie zachowają podobną strukturę do otoczaków, czyli mm, podobną porowatość, nie będą ani zbyt szorstkie, ani gładkie i błyszczące, które em, nie będą też kamieniami, które są bardzo łatwo e, takie rozpadające się, tak, tłukliwe, że stukniecie ją, pęka od razu. E, no i właśnie, żeby miały odpowiednią wielkość, żeby były płaskie, żeby szczur mógł wygodnie na nim siedzieć i żeby nie miały żadnych ostrych krawędzi, żeby szczur się nie pokaleczył, czyli żeby były właśnie w takiej zaokrąglonej, gładkiej formie. E, gładkiej pod tym względem, że, że bezpiecznej dla szczurzych łap.
Teraz co zrobić, jak znajdziecie ten wymarzony i wyśniony, wyśniony kamień w rzece, tak, i chcecie go zabrać do domu? Na pewno od razu polecam Wam zabrać ze dwa kamienie, czyli żeby móc e, sobie je wymieniać, tak, żeby nie było tak, że jak jeden umyjecie, jest bardzo mokry, to nie macie co do kuwety wsadzić, najlepiej dwa zabrać od razu. Zabieracie do domu, pamiętajcie, że taki kamień trzeba przygotować, trzeba go wyczyścić. Nie myjemy go środkami chemicznymi, bo to może pozostać w tym kamieniu. Natomiast musimy pamiętać, że trzeba wybić wszelkie bakterie, tak, e, ewentualne jajka jakichś pasożytów, czyli musimy ten kamień przygotować. Jak ja przygotowywałam moje kamienie? Jak przyniosłam je do domu, em, brałam po prostu i szorowałam je szczotką z sodą e, oczyszczoną i octem jabłkowym, czyli najpierw szorowałam je porządnie, szczotą taką, żeby ewentualne też zabrudzenia ze środka wyczyścić, jakąś ziemię, tak, czasami jest tam mech, czyli wyszorowałam porządnie, e, płukałam porządnie, porządnie wodą, przelewałam wrzątkiem i jeszcze dodatkowo na sam koniec wsadzałam na, do piekarnika na dwieście stopni na, na chwilę, tak, żeby go wypiec. Dużo, ale po prostu starałam się zachować wszelkie <laughs> środki czystości i bezpieczeństwa, żeby ten kamień faktycznie nic na sobie nie przeniósł. I taki kamień już wypieczony jak, e, jak wystyk miałam gotowy do zastosowania. W momencie, kiedy pieczecie cokolwiek w piekarniku, możecie dodatkowo e, na, na kracie wrzucić te kamienie, tak? Czyli to jest przygotowanie tego kamienia. I teraz jak go na co dzień czyścić? Tutaj również odradzam Wam wszelkich środków chemicznych, które mogą być niebezpiecznie. Pamiętajcie, że w porach tego kamienia może coś pozostać, jakiś środek chemiczny, który szczur poliże i może mu zaszkodzić, więc nie stosujemy chemii. Ja najczęściej myję po prostu wodą, biorę pod wodę szczotkę, gąbkę, wyszoruję, jak jakaś kupa się przyklei, no po prostu wyczyszczę to i on nie śmierdzi sam w sobie, nie czuję tego zapachu, ale nadal pozostaje nośnikiem szczurzych zapachów i jest przez to chętniej korzystany. No oczywiście znowu soda oczyszczona, ocet jak najbardziej bezpieczny, możecie stosować, jeżeli chcecie dodatkowo wyczyścić. Tak jak mówiłam, najlepiej mieć drugi na wymianę, bo ten jak umyjecie, będzie mokry, wsadzacie suchy, wyschnie, leży sobie i czeka na swoją kolej. Także spróbujcie, polecam Wam. Eee, zobaczycie, czy wprowadzi to jakieś zmiany w szczurzym korzystaniu z kuwety.